Siemano, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i witam Cię w serii Szybkie Rozpaki, zwanej inaczej Quick Unboxingi. Jesteśmy podczas rozpakowywania płyt ASRocka i kolejną będzie Z dziewięćdziesiąt siedem Killer, Z dziewięćdziesiąt siedem X, przepraszam, Killer. Zajrzyjmy, co tam jest w środku. A najpierw obejrzyj pudełko. O, o, o. Ciężkie trochę. Myślę, że jest trochę bogatsza od swojego poprzednika, brata w akcesoria i wagowo. Cztery saty, jeden kątowy, czyli dwa kątowe, dwa proste. Tu jakiś dodatkowy kabelek z taką wtyczką, jak pamiętam, kiedyś były dawno temu takie małe wtyczki do różnych rzeczy. X-Split. Backplate I O Shield, ładny, kolorowy. I znowu tajemnicza śrubka. Sterowniki i badżyk na obudowę. Quick Installation Guide, Software Setup Guide, Guidelines, ASRock Cloud, instrukcja i płytka. Uuu, ta, a jeszcze coś, jeszcze coś. Co to jest? Pod światło weźmy. Chyba tak czuję, żeby nie rozpakowywać. Mostek Sleep. Czyli więcej akcesoriów od swojego brata młodszego Killera Z dziewięćdziesiąt siedem bez X. Uuu, ta jest grubsza. Więcej radiatorów, więcej złączy, łączy i tak dalej. Podobnie jak u braci poprzednich, duży radiator na chipsecie, za to sekcja zasilana, zasilania i troszeczkę większa, i troszeczkę bardziej ochłodzona. Oczywiście pełne A T X, cztery sloty na pamięci. Chłodzenia do procka mamy tu jedną czwórkę, tu dwie trójki, znaczy do kulerów, nie do procka. Tu dwie trójki. Czy gdzieś jeszcze coś widzę? Tu jedna czwórka. I to by było chyba na tyle. Trzy sloty P C I Express szesnaście, trzy jedynki. Oczywiście Killer E dwa dwieście sieciówka, dźwiękówka Purity Sound dwójka. Co tu mamy? Tutaj mamy, a wam pokażę tak, Molexa dodatkowego, Audio H D, tu mamy M SATę, C O M, dwa U S B, tu front panel, tutaj to chłodzonko, tutaj speaker, tutaj SATA i, y, SATA Express, tutaj właśnie ta H D D Saver do tej wtyczki i tego kabla. Nowe złącze, oczywiście U S B trzy zero, zasilanko jedno, zasilanko drugie, a co tutaj mamy? Jakiś plastik leży.
Nie przeszkadza. A z tyłu na backplate mamy złącza takie. Oczywiście P S Combo, klawiatura albo myszka, dwa U S B dwa zero, no i koniec z U S B dwa zero, V G A, D V I, H D M I i sześć U S B trzy zero, Killer Game Networking E dwa dwieście i oczywiście Purity są dwójka, dźwiękówka siedem plus jeden ze Spedifem. Spora płyta, dużo cięższa, dużo większa. Jak ktoś potrzebuje więcej miodu, chce zrobić, e, S L I czy C F X-a, proszę bardzo, trzy karty można załadować. Oto jest większa. No i radiator większy. Myślę, że będzie lepsza ocena niej. Także płytka, no taka już wypasiona, bardzo. Bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Wygląd fajny i dużo, dużo fajnych opcji na niej. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.